Chcielibyśmy to święto obchodzić radośnie, przede wszystkim pokazać dzieciom historię przedszkola, wspomnieć wszystkich pracowników, którzy pracowali, nauczycieli, pracowników administracyjnych, bo to oni też przede wszystkim tworzyli historię tego przedszkola. Chcielibyśmy w tym dniu zaprosić władzę, zaprosić też pana starostę, po to byśmy razem mogli ten dzień celebrować. Dzieci przygotowały piękny program artystyczny, a potem zaprosimy wszystkich na słodki poczęstunek i do sali wspomnień, w której będzie można obejrzeć kroniki przedszkolne. Mamy tych kronik bardzo dużo. Można obejrzeć prezentację multimedialną, na której będą się przewijały zdjęcia z całego czterdziestolecia przedszkola. Myślę, że to będzie miły czas wspomnień, bo mam nadzieję, że odwiedzą nas wszyscy byli pracownicy i będziemy mogli wspólnie powspominać dawne czasy. Chcąc uczcić czterdziestolecie przedszkola, jedno zdjęcie z każdego roku. Nie da się wszystkich absolwentów przedszkola umieścić, tak żeby każdy odnalazł siebie. Cieszy mnie bardzo to, że właśnie ludzie sięgają po te zdjęcia, oglądają, one są umieszczone na stronie Królewska Chojna. Staramy się z każdego roku najciekawsze zdjęcie umieścić. Mamy jedynie problem z pierwszą dekadą, ponieważ tych zdjęć jest bardzo mało. Nie były prowadzone jeszcze wtedy kroniki przedszkolne, natomiast pozostałe lata już dysponujemy dużą ilością zdjęć, ale niestety możemy tylko po jednym umieścić. Chciałabym z tego miejsca wypromować książkę, album, którą chcielibyśmy z okazji czterdziestolecia przedszkola wydać i w tej książce znajdziecie Państwo dużo więcej zdjęć z różnych uroczystości, takich, o których być może nie wszyscy wiedzą, że się w przedszkolu odbywają, bo robimy bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo e, ciekawych rzeczy. E, I w tej książce, albumie będzie można e, to zobaczyć i być może odnaleźć siebie, a może też siebie i swoje dziecko, bo do przedszkola już przychodzą absolwenci ze swoimi e, dziećmi, więc to jest naprawdę e, duży, duża historia. Książka będzie dostępna dwudziestego pierwszego czerwca, czyli chciałabym ją wypromować na, na tej uroczystości. Jeżeli nam nic nie popsuje planów, to, to, to mam nadzieję, że nam się uda to zrobić. Książka będzie też dostępna w Centrum Informacji w Chojnie. Będzie można ją zakupić.